Cześć, witam wszystkich serdecznie. Z tej strony znowu ja i pokażę wam su-100 na mapie El Haluf w trybie bitwy spotkaniowej. Jak się sami możecie domyślać, i na pewno się domyślacie, że spotkaniówka na El Halufie to jest jeden wielki campfest, tak samo jak Malinówka w bitwie standardowej. Także czas, prędkość powtórki. Będę raz spowalniał, raz przyspieszał, w zależności od tego, czy będzie coś się działo, czy nie będzie coś działo. W każdym razie już mamy pierwsze cele wyświecone. ARLV39 <clears throat> został pierwszą bułę, zdjęcie gąski, tutaj jeszcze jedną. No niestety mój pocisk jakoś tak przeleciał nad nim. Tak, no cóż, zdarza się. W każdym razie z 1 do 0 już. Co do samego losowania, to wylosowało nas na ósme poziomy, tak. No i to nie jest dobra nowina dla mnie, bo ze 175 mm penetracji raczej ciężko mi będzie coś tam od przodu zdjąć. No dobra. AMX-12 padł od ISU, tutaj ładny strzał akurat. Tutaj Rage ISU. Jak ktoś mu zasłoni tam chyba miejsce, tak? Tak, T34 85 tutaj przeszkadzało ISU w zajęciu pozycji, tak? Dobra, przyspieszymy sobie, bo naprawdę się nic na razie w tych minutach nie dzieje. Tam mieliśmy wyświeconego AMX 50-100 i T34. Ja dam blind shota. W miarę tam, znaczy w miarę pewny, no mogłem sobie pozwolić na ten strzał. Su akurat przeładowuje coś koło 11 sekund, więc nie jest znowu wielką tragedią, tak? <clears throat> Su-152 już mam wyekspione, teraz jeszcze zostałem sobie su-100, bo chcę zrobić su-101 czy su-101M. No w każdym razie tą siódmą, no tą drugą siódemkę, tak, która całkiem niedawno weszła, już nie pamiętam, jak ona się nazywa. No znowu przyspieszymy sobie, bo z mojej strony to się nic nie dzieje. AMX 50-100, on sobie tak wyjechał bezkarnie, dostał jedną bułę, to z jego strony to była naprawdę głupota, bo zdjął skauta, ale przypłacił za to, aby nie powiedzieć, jednym strzałem za prawie 400, także no taka kiepska dość wymiana. Według mnie oczywiście, tak. Dzieje się tak, że jest 2 do 2. Oni stracili siódemkę i szóstkę, myśmy szóstkę, dwie szóstki stracili. Także taka wymiana, no jest w miarę w miarę. T34 85 postanowił zjechać teraz na dół. Może coś tam poświeci, może nie, no Taki, tak powiedzmy, że może. No to oddałem strzał w ciemno, bo prawda, bo tam cały czas ten AMX był, może akurat by mi się udało go trafić. To jest sytuacja taka, że ta 50 seta i T34 oni się cofali, więc miałem lekką nadzieję, że jednak ktoś wpadnie pod ten mój celownik i zdąży oddać strzał. Lewe się pokazało. Znowu sobie przyspieszyłem troszeczkę. Jest lewe. <clears throat> Teraz zobaczę. On tu cofa się, schowa tą swoją wieżę. Oddałem strzał i patrzcie, gdzie ten pocisk w ogóle wleciał. Gdzieś koło jarzma, gdzieś od boku jarzma wpadł. I przebito. O, i akurat ten Löwe stoi na gąskach, ma 630 punktów. Jeszcze raz spróbuję znowu tak trafić, niestety ten pocisk już wleciał tam w skałę. No i on tutaj no, cały czas jest na gąskach, nie może nic zrobić, nie wyciął albo zestawu, albo już go zmarnował. Jeszcze jeden strzał oddaję. Tutaj prawdopodobnie mój blind shot wszedł i tak trochę pozbawił go życia. Tutaj FCM, co on w ogóle próbował zrobić, to nie wiem. Wyjechał po prostu w miasto, dostał dwie buły. Zobaczcie, tutaj fajna sytuacja, bo JG Panther rozwalił domek i ja mogę sobie tu w niego spokojnie strzelić. Jeszcze dostał pod pałę. Jest 7 do 4, mamy tutaj faktycznie fajną przewagę już wypracowaną, już 8 do 4. Su-152 zostało wyświecone. Została wykryta jego pozycja. No to już... O, tutaj też fajny strzał w Indian Panther. Nie do końca miałem skupiony ten celownik. No ale bałem się, że jak będę troszkę dłużej czekał, to go zdejmą i nie zrobię damage'u. No póki co jest 1600 na ósemkach. To nie jest jakiś rewelacyjny, przynajmniej według mnie wynik. Ale dziwne jest to, że w tej bitwie udało mi się w końcu zrobić asa pancernego. Ja naprawdę nie wiem, jak w ogóle to było, jak to jest zrobione, że taka, kurde, taki chamski campfest został udekorowany asem pancernym. No straszna dziwota dla mnie. No ale cóż, zbadane są wyniki Wargamingu. Tutaj niestety fail straszny w T25 i tutaj JG Panther, zobaczcie, za tą skałką nie mamy jak przestrzelić, już próbuję na wszystkie sposoby. O, jak już dostał tą drugą bułę, to już sobie pomyślałem, kurczę, skubany pewnie się zaraz cofnie idealnie pod celownik i będzie strzał. No ale nie było tak, jak mówiłem, został zdjęty przez Tygrysa. I kurczę, teraz zobaczcie, 10 do 7. Pershing tam, ach, przepraszam, Pershing tam ostro pojechał. Ja tutaj jest jakiś, nie wiem, według mnie jakiś festiwal blind shotów z mojej strony wykonany, bo cały czas, kurczę, gdzieś strzelałem w niepełne strzały. <clears throat> Ja tak zauważyłem, że strzelanie właśnie takich blind shotów jest całkiem dobre, bo Bo można, zdziwienie, można trafić. <laughs> Wiem, że to oczywista oczywistość, no ale. W końcu się do tego przekonałem, żeby jednak od czasu do czasu może faktycznie strzelić sobie tak na ślepo, może wejdzie, może nie. Z 11 do 8 został Indian Panzer. Chciałem powiedzieć, że został Indian Panzer i Su, no ale Isu się tutaj idealnie popisał swoją celnością. Zobaczcie w ogóle, gdzie ten skubaniec siedzi, jak on trafi tą sukę. Gdzie ona w ogóle jest? Gdzie ona w ogóle była? A, tam. Tam obok T34. No, bardzo ładny strzał w jego wykonaniu. Lorka akurat wykryta. I kurczę, teraz wspinaczka pod górkę. No, ciśniemy w tę góreczkę, jest lorka. I zobaczcie. Tutaj równoczesny prawie strzał arty i mnie. Indian Panzer tutaj został już na wykończeniu, więc chamsko od tyłu, strzał w dupsko i tyle by było 15 do 9, 1800 widocznych obrażeń, ale tego było troszkę więcej niż 1800. Szczerze powiedziawszy, to była taka naprawdę średnia bitwa. W każdym razie trzymajcie się, cześć!